To zabawne, ale kiedy wspominam Morrowinda, pierwszą rzeczą, o jakiej myślę, jest szok, który przeżyłem, gdy zobaczyłem grę po raz pierwszy. Pamiętam jak dziś, że kiedy wyszedłem na pokład statku, na którym rozpoczynaliśmy przygodę i mym złaknionym graficznych uniesień oczom ukazała się tytułowa wyspa, momentalnie zostałem wyznawcą Morrowinda. Efektownie wyglądająca woda, świetnie zaprojektowana architektura i klimatyczna bagienna mgiełka. W tym jednym obrazku ujrzałem przepych i brud.
Head down to the dock and he'll show you to the census office.
To, co kiedyś wydawało się tak piękne, dziś prezentuje się, cóż, anaforycznie przywołałbym słowo bagiennie. Czy urok artystyczny tej kultowej gry, przez wielu uznawanej za ostatnią prawdziwie literacką odsłonę The Elder Scrolls, da się dzisiaj odratować? Oczywiście, że się da. Od czego jest scena moderska? Czym prędzej rzuciłem się w gąszcz instalacji, instrukcji, podmieniania plików, grzebania w konfiguracjach, by dać wam Morrowinda 4K, dopakowanego najbardziej jak się da. Wspominałem coś o trudach instalacji i grzebaniu w plikach. Prawda jest taka, że Morrowind nie jest aż tak stary, żeby były z nim duże problemy. Podstawowa wersja gry działa po prostu bez żadnych dodatkowych programów, chociaż żeby dodać do niej wsparcie dla wyższych rozdzielczości, trzeba pogrzebać w rejestrze systemu albo ściągnąć modyfikacje. Na szczęście dzisiaj zmodować Morrowinda jest bardzo łatwo, bo scena moderska poświęcona tej grze swego czasu była bardzo żywotna, dzięki czemu doczekaliśmy się wielu modów, a nawet ich kompilacji. Rzecz nazywa się Morrowind Overhaul i obecnie jest dostępna w wersji 3.0. Ściągając ten kilkugigabajtowy pakiet dostaniecie zestaw najważniejszych modyfikacji upakowanych do złożonego, ale mimo wszystko dobrze opisanego instalatora. Proces instalacji szeregu modów i poprawek jest długi i żmudny, po drodze musimy wybrać wiele opcji, poklikać we wskazane miejsca i uzbroić się w cierpliwość przy konfigurowaniu plików. W efekcie folder Morrowinda spuchnie o kilka gigabajtów, ale jednocześnie gra zmieni się nie do poznania. Oto Morrowind na sterydach.
Quiet. Here comes the guard. This is where you get off. Come with me.
Pierwszą rzeczą, jaka rzuca się w oczy po odpaleniu tej modyfikacji, czy w zasadzie zestawu modów, jest ograniczenie mgiełki, a co za tym idzie większy zasięg widzenia. Autorzy modów umożliwiają prawdziwe szaleństwo w tym temacie, ale z tym akurat polecam uważać, inaczej wasz sprzęt może dostać zadyszki. Jeśli jednak się nie boicie, polecam zajrzeć do opcji moda Morrowind Graphic Extender, gdzie w zakładce odległy teren można wygenerować pliki dla dalszych planów krajobrazu. Ten efekt jest co prawda okupiony koniecznością wyłączenia pixel shaderów wody, ale tak to już jest w życiu, że nie ma nic za darmo.
Poza grami free-to-play rzecz jasna. Z tymi opcjami wyspa Morrowind będzie widoczna niemal w pełnej okazałości. Nic tylko ruszyć na pielgrzymkę albo szykować ekspedycję do dwemerskich podziemi. Wracając do tematu, modyfikacja poprawia tekstury i geometrię otoczenia, a także wygląd postaci. Zestaw modów wprowadza lepszy wygląd ciał i twarzy bohaterów niezależnych, a nawet zapewnia bardziej złożone animacje. Fani pomyśleli też o tym, by wzbogacić świat gry o parę dodatkowych postaci, które nie mają znaczenia fabularnego, ale pomagają zbudować wrażenie przebywania w bardziej żywym uniwersum. Na statyczność i drętwotę Morrowinda narzekaliśmy przecież chyba wszyscy. Morrowind Overhaul ma też mody zwiększające szczegółowość i różnorodność lokacji. Widzimy w nich więcej przedmiotów i detali, jak na przykład szyldy tawern. Do tego dźwięki są gęstsze, więc w tawernach usłyszymy na przykład żywiołowe rozmowy. Dzięki modom możemy też dostosować na przykład bujność roślinności. Lasy z niewyraźnymi przyschniętymi kikutami zmienią się na naszych oczach w prawdziwe bujne bory, zagajniki, puszcze, knieje, łęgi, tajgi, dżungle. Chyba za bardzo zafascynowałem się słownikiem synonimów. No ale pięknie to ludzie wygląda. Pięknie, ślicznie, cudownie, urodziwie, rajsko, pierwszorzędnie, porywająco, zachwycająco, pierwszej klasy, jak z obrazka, genialnie, kapitalnie. Biegając sobie po Morrowindzie szybko zauważymy dalsze imponujące poprawki. Dotyczą one przede wszystkim gry światła i cienia. Mody wprowadzają obsługę dla zaawansowanych efektów w tym zakresie, dzięki czemu zachody i wschody słońca, tak imponujące już w podstawowej grze, stały się jeszcze bardziej klimatyczne. Przyglądając się drzewom możemy też zauważyć, że ich cienie dynamicznie dostosowują się do upływu czasu. Aż chce się kręcić timelapsy i grzebać w ustawieniach godzinami, bo to jest możliwe. Poszczególne modyfikacje pozwalają dostosować takie detale jak na przykład intensywność różnych efektów pogodowych. Jak się w to wszystko gra przy takim natłoku efektów? Świetnie, zresztą jak zawsze, chociaż trzeba mieć na uwadze, że niektóre dodatki z modów są dość sprzętożerne. Sami widzicie, że w tym materiale zdarzają się przycięcia. Trudno oczekiwać, żeby było inaczej, bo mimo starej technologii fani raczej wszystkiego zrobić nie mogą. Chociaż kto ich tam wie, niedawno przerabiałem przecież Obliviona na silnik Skyrima. Ważne jest to, że do tego wszystkiego Overhaul zawiera poprawki dotyczące mechaniki gry, przy czym tutaj warto pokusić się o ogólną refleksję, że zwykle nie ingerują one bardzo w trzewia Morrowinda. Twórcy tego słynnego już pakietu modów działają w myśl prostej zasady, żeby nie przesadzić i zachować klimat podstawowej przygody. Pewnie dlatego pozostawiono w grze najbardziej irytującego wroga w historii gatunku. Wiecie, o czym mówię, prawda?
Ech, typiarzu, spadaj, ja tutaj timelapsy nagrywam. Kurczę, no daj mi spokój. I to by było na tyle. Pokazałem wam, że Morrowinda można dzisiaj odpalić w 4K i wpakować do niego sporo poprawek, efektów i serca społeczności. Bez wchodzenia w zbędne szczegóły, bo przecież esencją Morrowinda nie jest jednak rozkładanie na czynniki pierwsze shaderów, cieniowania czy jakości tekstur. Graficzny przepych pomógł na pewno Morrowindowi zapisać się w historii, bo jak mówiłem, na mnie gra zrobiła swego czasu piorunujące wrażenie. Esencją jest tutaj jednak sama fabuła sprzężona z rozgrywką. Tekst, bo to przecież ostatnia prawdziwie tekstualna odsłona serii The Elder Scrolls. Później zaczęła się era paplaniny, voiceoverów, która ma swoje dobre i złe strony, a ściany tekstu zostały zapomniane. Mimo tego Morrowind zapomniany nie będzie. Także dzięki takim modyfikacjom jak te pokazane dzisiaj. W erze remasterów i wersji HD Morrowind został już zremasterowany przez fanów. I bardzo dobrze. Dziękuję za uwagę. Cześć!